Moi drodzy, na początku w ramach przypomnienia, jeżeli do końca lipca wbijecie 1000 subów, ja robię cosplay. Tego pana tutaj ukochanego przeze mnie, nie wiem, jak ja to zrobię, ale jestem dobrej myśli. A teraz zapraszam na odcinek. Moi drodzy, Sentry Champion będzie naszym pierwszym, piątym upgrade'em na inżynierze, jaki zajmiemy się w dzisiejszym odcinku i spróbuję po niego pójść wcześniej, tak jak to próbowałem przy Permacharge czy Ultra Juggernaucie. Tutaj może pójść nawet trudniej niż planuję, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do gierki. Cóż, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Pozwólcie jeszcze, że wyłączę jedną sprawę, ok. I będziemy używali Inżynier, Boomer, Wizard wzmocnieni, ukochany przez wszystkich Sentai Churchillem, bo jak żeby nie było łogierki Sentry Championem bez ukochanego mojego Boomerang Monkey. Trochę likniemy, co jest trochę smutne, ale czy uda nam się prędko pójść po... Wiecie co? Uda nam się. Mam nadzieję, że jego dobrze postawiłem, a mi się wydaje, że tak. Dobra, dobra, on to wszystko powinien rozwalić. A my wracamy do niebieskich. I tak jak mówiłem, chodźmy po boomera tutaj. Chodźmy po niego tak, nice. I za chwilę powinniśmy iść po Glaive Ricochet. Dobra, tu już się sytuacja opanowała. Dobrze, że ma Life Advantage. Wtedy ja wyślę jemu bada. Gościu się może no nie złoży, ale będzie miał problemy, więc wyślę mi tego. Bo on najprawdopodobniej idzie w Sniper Farm Dartling. Dartling.
Había subido la mano y encontré una paella.
Powiem, że ta strategia jest kurde dobra, ale do badów to raczej tak Sceptycznie bym się nastawiał, kurczę. Kurczę, źle poszedłem. Dobra, nic się nie stało, chodźmy białymi. Jeżeli on mi wyśle takie spoko. My pójdziemy po prostu w Glaive Ricochet. I teraz po prostu będziemy skupiali się nad tym, żeby pójść w Wizarda. W sensie, nie zrozumcie mnie źle, inżynier ma fajną umiejętność wywalającą kamuflaż. W końcu Cleansing Form jest spoko, ale jednak wolę bardziej sprawdzone metody. Czy uda nam się pójść po moarki wcześniej? W sensie idę po tego, po... Dobra, on raczej liknie też, super. No właśnie, kurczę, nie wiem. Patrząc po jego wyglądzie, jego dartów, sugeruję sobie, że on raczej ma ten ulepszonych dartów na fulla. Dobra, on teraz będzie szedł po... Tak, przystopujmy choćby po moarki. Wszystko na spokojnie. I właśnie się zastanawiam, czy aby nie zrobić filmiku na wzór Boltrixowego wczesnego Taxona, ale to dopiero myślę, że kiedy indziej. Na razie skupmy się na postawieniu Wizarda, ale to dopiero potem. Wizard będzie nam potrzebny jako solidne Dikemo. No w końcu Shimmer jest według mnie jednym z najlepszych Dikemo w grze. Dobra, on ma dwa Juggernauty. Mogę pójść po niego tutaj, czy ja wiem? Poszedł po long range, wydaje mi się. Dobra, chodźmy po niego tutaj. Mam nadzieję, no nie mogę pójść niestety w nekromantę, chociaż dawać, panowie. Okej, i teraz tak. Spróbuję postawić jak najwięcej. Ja pierdzielę. Dobra, jest farma, czyli dobrze raczej typuję, a czy jego trzecim turetem będzie jednak snajper? Dowiemy się o tym za niedługo. Teraz powinienem skupić się na stawianiu inżynierów. W ogóle on strasznie późno poszedł w farmę. I on nie musi już raczej nic robić w kierunku agresji. Ja mam moarki, ja mam nekromantę. Za chwilę jeszcze pójdę w sentry ekspertów. W sumie w sentry ekspertów powinienem pójść tak, kiedy runda moabowa będzie... Nie będzie szedł w Spike Factory, dobra.
Ja oczywiście tutaj bardziej bym widział druida, ale to jest jego wybór. Czyli on ma wymaksowaną farmę, on ma wymaksowanego darta i wymaksowane Spike Factory. Jak ja cię, gościu, nie znoszę. Ale jest jeden plus, on może tutaj maksymalnie 4 farmy umieścić. Więc jest dobrze. Dobra, chodźmy po dwóch inżynierów, tak jak mówiłem. Pójdziemy w nich po Sprockets. Deconstruction. Przy wyjściu myślę, że pójdę też po dolne upgrade'y, po piny. Chociaż, że raczej one nic nie zrobią, nic nie wniosą. Ale to jest zawsze też jakaś ta ochrona przed tym, co wypadnie z ceramików. Dobrze, chodźmy na razie tutaj po Faster Engineering. Sprockets pójdziemy teraz. Nice. Po Sentry Ekspertów będę szedł, jeżeli hitnę ekonomii 2,5 tysiąca, albo on poleci jakoś agresywniej. On będzie szedł po ten. Dobra, tutaj ma quick shoots? Nie, tutaj też ma long range. On będzie szedł po Monkeypolis, tylko że wydaje mi się, czy on by mógł pójść. On poszedł jeszcze Valuable Bananas? Wow. Jakby był farm playerem, to by mnie to bolało. Naprawdę, ale to jest chyba lepszy ten. Musiałbym się spytać farm playerów. Ja nie jestem farm playerem i chyba nigdy nim nie będę, chyba że dlatego, żeby sprezentować wam wszelkiego rodzaju te. Dobra, teraz chodźmy po Sentry Experta, jednego na razie, czy dwóch tam? Nie, oni to powinni poczyścić. Ach, tak jak mówiłeś. Tak jak mówiłeś, dobrze mówiłeś. Dobra, Sentry Expert number 2. Czy on może być taki, że puści mi zonga? Oby nie. Chodźmy po Clear Obstacle. Nice. Czy mogę sprzedać ich wszystkich, żeby pójść po Sentry Championa? To koszt 104 tysiące, 7? 12 tysięcy. Okej, a tutaj 32, czyli jakby miał. A, już tutaj chcę iść po bardzo wczesnego, bo bardzo wczesny piąty upgrade, żeby mieć to z głowy i żeby po prostu pokazać jego potencjał, ale po Sentry Championa pójdziemy właśnie tutaj, żeby był idealnie w centrum. Dobra, teraz prawdopodobnie pójdzie? Nie. A nie, jednak poszedł. Tylko chyba trochę nie wyliczył. Dobra.
Nawet cię szlak trafił z tą farbą i w ogóle. Sentry, ciach, ciach. Normalnie teraz bym poszedł w fioletowe, ale chcę... Chociaż nie, w sumie nie ma sensu pójście w sprzedawanie nekromanty, ponieważ stracę swój ten Camotection. To co? 4, 3, 6, 4, 10. Robimy to, czy ja wiem? Przy kolejnym pójdziemy w Sentry Championa, nice. Zawsze zapominam, żeby pójść w screenshota. No dobra, mamy go, moi drodzy. Teraz lecimy więcej Sentry Expertów. Plus jeszcze jakieś ulepszenia na boomerze przeciwko właśnie Moabom. Sentry Faster i... Ty, jest idealnie. Wszyściutko. Teraz tak, poszedł... A w sumie właśnie poszedłbym jeszcze po tych. Zaraz, zaraz zobaczę, jak się nazywają. Arcane Spike'i, okej. Kurczę, one też dobrze działają przeciwko DDT, chociaż poprzedni odcinek tego nie pokazał. Tak z główną przewagą pójdę właśnie po tych panów. Jeżeli on pójdzie po Super Mines, to tak naprawdę będzie GG. Ej, ale w sumie wtedy mógłbym mu właśnie wymusić ten upgrade. To by było też spoko. Dobra, chodźmy po więcej tych panów. Dobra, i tak jak mówiłem, tutaj pójdziemy... Tu pójdziemy po Sentry Experta z pinem. Czy on mi może wysłać tego? Może. Ale ja go ubiegnę. Haha! Prawdopodobnie mało prawdopodobne, żebym to wybronił. A jeżeli on wybroni, ja mu wymuszę jakieś te upgrade. Dobra, jest Super Mines. W sensie nie powinno raczej to aż tak to wybronić, że o Jezus Maria, ale mogą być problemy w ogóle.
W ogóle ja powinienem pójść w więcej tych. Więcej nekromantów. Ten będzie taki. Kurczę, w sensie powinienem po niego pójść tutaj. Mam nadzieję, że to wystarczy. A jeżeli nie, to wyślij mi coś, chłopie. Dobra, czy to... Nie, dobra, minęło już Super Mines. O, i właśnie tak się kończy ten. Dobra! Myślałem, że to jednak inaczej, kurde, się stanie, że jednak mi coś wyśle, że jednak, kurde... Scenariuszy było dużo. Sentry Champion, kolejny upgrade, który wymaga ponownego zaprezentowania. Właśnie się zastanawiam, kurczę, co do niego dojść. Na pewno Glue i Boomer. I Sentai Churchill na pewno zostanie. Tak więc za dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie, jeżeli się spodobało, albo nie. Dobra, jeszcze raz w ramach tego. Pójdziemy w sub, Glue, Inżynier. O, i to będzie dobre. I tak o tym pomyślałem i przerwałem moje pożegnanie się, ale proszę nie zabijajcie mnie za to. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Jeżeli się spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. A jeżeli się nie podobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w dół. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby widzieć wszystkie możliwe materiały z tejże właśnie gry. Może w przyszłości nawet innych gierek, Tower Defense. Jak mówiłem, Sentry Champion jeszcze się pojawi. I mam już, kurde, parę planów na temat odcinków po zaprezentowaniu wszystkich piątek. Tak więc ode mnie na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć!